Spotkania kierowane są do osób uzależnionych i współuzależnionych. Odbywają się one cyklicznie. Podczas spotkania mogliśmy wysłuchać wiele niezwykłych relacji osób uwolnionych z nałogów.
58 dni i chciałbym powiedzieć, że są to szczególne dni. Szczególne dni, dlaczego dzisiaj, dlaczego chrześcijańskie, to znaczy oparte na chrześcijańskich zasadach. Właśnie ten dzisiejszy dzień jest dniem nowej szansy, dniem łaski, dniem zbawienia. Zbawienia od osób, od uzależnienia, od wszelkiego uzależnienia. Bóg daje dzisiaj łaskę.
Głównym mówcą był Zbigniew Urbaniak, który opowiedział o swoim życiu.
Gościem specjalnym jest dyrektor Teen Challenge Chrześcijańskiej Misji Społecznej Zbigniew Urbaniak. On będzie dzisiaj mówił o Bożej dobroci, o Bożej łasce, o Bożej miłości. Ja wierzę, że to będzie też dobry czas. Rozmawiałem z nim wcześniej, jest otwarty na rozmowy, udzielanie jakichś porad. Także wierzę głęboko, że będzie to dobry, naprawdę wspaniały czas.
Między wykładami był czas na kawę i ciastko oraz wspólne śpiewanie. Dni Nowej Szansy realizowane są w ramach Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych współfinansowany przez prezydenta miasta Kutno.